Cześć, w dzisiejszym odcinku przygotujemy niedzielne bułeczki według przepisu z Lidlomixa. Zapraszam do oglądania. Do przygotowania niedzielnych bułeczek będziemy potrzebowali
Jedna druga małej kostki drożdży dwadzieścia jeden gramów, sto mililitrów mleka trzy i dwa procent tłuszczu, dwie łyżeczki soli, jedna łyżka miodu, jedna łyżka miękkiego masła oraz pięćset gramów mąki. Czas przygotowania przepisu to siedemdziesiąt pięć minut. Z tego przepisu wyjdzie nam dziesięć bułeczek i przepis oceniany jest jako średnio trudny. Uruchamiam nasz przepis. Wyjąć masło z lodówki, masło wyjęte. Do pojemnika miksującego wlać dwieście gramów letniej wody. Mamy. Wlać sto gramów mleka o temperaturze pokojowej. Jedną drugą kostki drożdży dwadzieścia gramów wkruszyć do pojemnika miksującego. I teraz musimy wyrobić nasz rozczyn drożdżowy dwie minuty, trzydzieści siedem stopni, obroty jeden. Dwie minuty minęło. Dodać dwie łyżeczki soli, jedną łyżkę miodu, jedną łyżkę miękkiego masła. Dwie łyżeczki soli, łyżka miodu i łyżka miękkiego masła. Dodać pięćset gramów mąki. I teraz ugniatamy nasze ciasto. Dwie minuty, obroty wsteczne cztery. Ugniatanie właśnie dobiegło końca. Ciasto w pojemniku miksującym odstawić na trzydzieści minut do wyrośnięcia, podwoić swoją objętość. Przykryję nasze ciasto ściereczką i wrócę za trzydzieści minut.
A few minutes later.
Wracam po trzydziestu minutach. Kolejna wskazówka. Piekarnik rozgrzać do dwustu stopni, górne i dolne grzenie. Mój piekarnik się już grzeje. I teraz ciasto musimy jeszcze raz Przemieszać przez jedną minutę, obroty wsteczne jeden. Ponowne wyrabianie się zakończyło. Na posypanej mąką stolnicy podzielić ciasto na dziesięć porcji, uformować bułeczki i ułożyć je na blasze, najlepiej perforowanej. Przygotowałam odrobinę mąki, podsypię. Wyjmę nasze ciasto. Wyjmę z nożem. Ciasto jest stosunkowo rzadkie, ale to nic. Oprószę dłonie mąką. Uformowałam wałek i podzielę go teraz na dziesięć części. Ciasto podzielone na dziesięć części. I teraz z każdego kawałka uformuję bułeczkę. Na razie odłożę tutaj, później wszystkie przełożę na blachę. Bułeczki przygotowane. Teraz przygotuję sobie blachę, wyłożę papierem i będziemy je przekładać na blachę. Przygotowałam blachę i teraz nasze bułeczki przełożę na blaszkę. Spłaszczam dłonią nasze bułeczki. Bułeczki ułożone na blasze.
Bułeczki naciąć na krzyż i piec dwadzieścia pięć minut. Natnę teraz każdą bułeczkę. Wszystkie bułeczki mam nacięte, teraz wkładam naszą blachę z bułkami do piekarnika i pieczemy dwadzieścia pięć minut. Bułki lądują w piekarniku. dwieście stopni, grzanie góra-dół i tak jak już wcześniej mówiłam, dwadzieścia pięć minut. A my w tym czasie czekamy. dwadzieścia pięć minut właśnie minęło, wyciągam bułeczki z piekarnika. Tak się prezentują. Bułeczki wyciągnięte z piekarnika, zostawiam je teraz do ostudzenia. Odsyłam was do, was do naszej playlisty z innymi przepisami z Lidlomixa. Jeżeli ten przepis Wam się podobał, zostawcie lajka, subskrypcję i smacznego!
Dobra, słuchajcie, krótkie podsumowanie yy, naszych wypieków. Bułeczki mega miękkie w środku, yy, puszyste z zewnątrz, chrupiące, jak możecie słyszeć. Yy, w smaku w sumie nic nie trzeba dodawać, wszystko jest idealnie w punkt. Jeszcze ciepłe, smakują idealnie. Także ja tutaj w przepisie byśmy nic nie zmieniali, jest bardzo dobrze. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, cześć.